Dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars. A ze mną jest Maksiu.
Cześć, to no siema.
<clears throat> Dzisiaj robimy średni opening.
Opening.
33 skrzynki. Jeden big box i dwa brawl boxy. No.
Taki dwa.
32, co ja gadam?
Nieważne, wytnie się.
No. Dobra.
No powiedzmy. Zaczynajmy, zaczynaj opening.
Dobra, już zaczynam otwierać. Pierwsza skrzynka. Otwieram. Magiczny palec. Mój. Kolejne lecą. Poco, Daryl. Na końcu Big Boxa otworzymy. O, dwa tikety przydadzą się. Bitara. Nie. Pan P25.
Już myślałem,
To dobry box był. Znowu pan P15? No i nic nie ma jeszcze. 24 skrzynki jeszcze. Spike, Piper.
że Spike'a i Pipery dropnęły.
<laughs> Barley, Tara. I 5 gemów. 3. 20 jeszcze. Carl, Ems. I jak będzie głupia reakcja na nową postać, to nie zwracajcie uwagi.
20 big boxów jeszcze.
Zawsze tak robię. Dobra, Dynamike, Mr. P.
No.
Dynamike, BB.
Zrób głupią reakcję i dodaj, jakbyś dropił jakąś legendę.
B, 8-bit. Ok, 3 gemy.
Ej,
Pam, El Primo.
Kuba, dodaj, jak dropisz legendę i weź ten moment, jak tutaj dropisz legendę.
Dwa tikety. <laughs> Nie, cicho, dobra. Otwieram. Dobra, kolejne dwa tikety. Jesse Bull.
Ile skrzynek zostało?
Pam. 11, 12. Pam, Max. O, i podwajacz przyda się później. Rico, Tik. Nic nie ma jeszcze. 9 skrzynek. El Primo, Penny.
Mały. Może mój El Brown
Barley, Brock. I kolejny podwajacz.
Może mój El Brown ci pomoże szczęście.
Dobra. Tak. Kolejny. 8-bit, bo Jesse, Rico. Ostatnie 5 skrzynek. No please, jak nic nie będzie, będzie głupio. Tara, Rosa. Dobra, ostatnie 3 skrzynki. Już. Dobra. O, traf. Nie.
Dobra, ostatni big box.
Taki Big Box ostatni.
Proszę. No big box ostatni. I nic nie ma, tylko 3 gemy. O, beka kula gra.
Dobra, będą zaraz ludzie z ciebie robić. To na tyle w odcinku, do widzenia.
<laughs> Nie jeszcze. Ja cię, nieudany opening, ale chociaż trochę punktów mocy dostałem.
A ile masz upgrade'ów?
Ja?
Ja mam 24.
14.
Ja mam 24, tyle ile mam postaci. A ile masz końców?
Serio? Z 1078.
3K.
No. Bym miał już ponad 4000, jak gdyby ktoś mi się nie włamał na konto i wydał wszystkie pieniądze.
To Paweł ci się włamał. Ja mu zostawiłem telefon, żeby mi popilnował w hotelu.
Dobrze, to już no zagram jeszcze jedną rundkę pocieszającą.
A mi się nie chce zagrać rundy.
Lecimy. Nie marudź.
Nie.
Nie marudź, dawaj. Psujesz odcinek.
Sam zagraj rundę, bo mi się nie chce.
Dobra, sam gram rundę. Czemu ja z randomem poszło?
Edna.
Nie rozłączaj się.
Chłop.
No. Ja takich ników już widzę milion. To sosjopy.
Chcecie odcinek z Robloxa, to napiszcie.
No właśnie, chcecie odcinek z Robloxa, napiszcie.
Muszę mieć 3 łapki w górę, to będzie Roblox.
Jakie trzy gości, oni dobijają po 5 łapek w górę w odcinku. Nie, no nie wiem, czy będzie Roblox, jak to się dalej potoczy, to nie wiem, ale może będzie jeszcze. Może będzie fajnie i będzie Roblox i Minecraft. A masz, głupia, przemądrzała babko. I co chcesz, mam już. Ała, no i mnie dojechało.
Za wyzywanie.
Doigrałem się. No jeszcze dwóch. Z teamu. Co ty robisz, babo?
I to na tyle w
Gościu! No wie, że ma więcej, no to. O Jezus. Dobrze, nieudany odcinek. Nic nie trafiłem w openingu. Dobrze, to już na tyle. Więc cześć.
A i zagramy w Roblox.
Co ty? Jeszcze się nie skończył odcinek. Dobrze, no to cześć.